Oto podsumowanie trzeciej kolejki Orlen Superligi Mężczyzn. Azoty Puławy wygrały z Zagłębiem Lubin 37-31, PGE Wybrzeże Gdańsk pokonało Śląsk Wrocław 37-33, KGHM Chrobry Głogów zwyciężył Energę MKS Kalisz 28-27, Górnik Zabrze przegrał z Industrią Kielce 28-36, Piotrkownianin Piotrków Trybunalski przegrał z Gwardią Opole 27-34, Rebut KPR Ostrovia Ostrów Wielkopolski zwyciężył Zepter KPR Legionowo 36-32. Spotkanie między Orlen Wisłą Płock a MMTS Kwidzyn zostało przełożone z powodu problemów technicznych w hali. Oto tabela Orlen Superligi Mężczyzn po trzech kolejkach. Pierwsze miejsce Industria Kielce, drugie Gwardia Opole, trzecie Azoty Puławy, czwarte Orlen Wisła Płock, piąte KGHM Chrobry Głogów, szóste Rebut KPR Ostrovia Ostrów Wielkopolski, siódme PGE Wybrzeże Gdańsk, ósme Energa MKS Kalisz, dziewiąte Zagłębie Lubin, dziesiąte Energa MMTS Kwidzyn, 11. WKS Śląsk Wrocław, 12. Piotrkownianin Piotrków Trybunalski, 13. Górnik Zabrze, 14. Zepter KPR Legionowo.